Witam serdecznie, Marcin Kociołek, Gołębie Ostróda. No i doczekaliśmy się. Mamy w końcu pierwszy lot konkursowy. Coś, na co czeka się całą jesień, zimę i wczesną wiosnę. Esencja naszego życia hodowlanego. <laughs> No także u nas trochę z przebojami, bo jest... Znaczy no wiedzieliśmy, że pogoda będzie kiepska, natomiast rozpogadza się. Gołębie gdzieś tam pewnie będą wypuszczone, nie wiem, gdzieś koło godziny może 10. Jakoś tak, wstępnie. Najważniejsze, że przestało padać, bo całą noc lało. Teraz już się właśnie zrobiła dosyć fajna pogoda. Tam na miejscu jeszcze jest troszeczkę pochmurno, ale zaraz tam myślę, że też się rozpogodzi. Rano, żebym wam pokazał, jaka była pogoda, to było czarno i lał deszcz, nie? Także jakby ktoś wstał o 6 rano, to by się mógł załamać psychicznie, jakby popatrzył, jaka jest pogoda. Ale na szczęście sprawdzają się prognozy i ma być ok. Jest to pierwszy lot konkursowy. Będzie to lot z wiatrem w ogon, 100 parę kilometrów tutaj do nas. Także nie wiem, jak on się zakończy, jak to w ogóle będzie. Ciężko powiedzieć. Myślę, że loty z wiatrem nie są zbyt lubiane przez hodowców. No ale trzeba sobie radzić w każdych warunkach. Nie ma wymówek. Czy to jest krótki, daleki, z wiatrem, czy taki, czy siaki, czy owaki. Każdy by się chciało wygrać. Każdy by się chciało, żeby gołębie dobrze wróciły. Jest to lot do mistrzostwa oddziału, do mistrzostwa okręgu w metodzie tradycyjnej. Nie są zaliczane do żadnej kategorii, więc nawet jeżeli coś tam nie wyjdzie, to też nie ma się co przejmować. U mnie jest wiele zagadek, dlatego że moje roczne jako młode nie były lotowane, więc jest to ich pierwszy lot konkursowy, więc sam jestem ciekawy, jak to będzie, jak to się skończy. Muszę się przekonać na własnej skórze, jak to jest lotować rocznymi, które nie były lotowane jako młode. Do tej pory odbyłem 5 treningów, 2 krótkie, jeden taki średni i 2 takie na 40 km. Także, no tak jak zawsze, co roku mam tak samo, tak? Co roku w ten sam sposób postępuję. Zawsze to jakoś dobrze w miarę wychodzi. Trawka skoszona. Gołębnik posprzątany. Gołębnik posprzątany. Zegar jeszcze nie podłączony, bo nie wiem, o której godzinie wypuszczą. A będę chciał sobie wpisać współrzędne miejsca wypuszczenia i wtedy zegar będzie pokazywał mi prędkość. Anteny podłączone, wystawione. Gołębnik pusty. Jest tylko jeden samczyk, który zerwał skrzydło roczny. Został jako partner. Także jeszcze tu muszę wodę przynieść i tak dalej, ale to jeszcze jest czas, bo jeszcze gołębie nie są wypuszczone. Także na spokojnie. Tam sobie siedzą młode.
No także emocje już są. Czuć to, czuć. Jest jakieś podniecenie, nie ma co ukrywać. Na to się czekało, do tego zostaliśmy stworzeni. <laughs> Także walczymy, nie? Szkoda tylko, że pogoda jest taka kiepska, nie? Że tak się nie ułożyło, że jest... No teraz się w sumie już poprawia, tak? To już nie jest tak źle. No ale to nie ma to jak sobie, jak jest normalna pogoda, że od rana można wypuścić gołębie i wszystko idzie takim normalnym torem. No tak będą musiały trochę posiedzieć w tej kabinie. Na lot poszło ponad 4000 gołębi, natomiast dużo ludzi nie dało na lot. Właśnie trochę wystraszyli się pogodą niektórzy hodowcy, niektórzy hodowcy nie dali rocznych. Dlatego też taka mała ilość gołębi. Znaczy mało, no 400 to nie jest tak mało znowu, jak na obecne czasy. No ale myślę, że mogło tych gołębi iść około 5000, tak? Tak szacowaliśmy, że będzie 5000, poszło 4. No ale mówię, dla mnie to tak bardziej jest jak lot treningowy niż konkursowy. Także no zobaczymy, jak to pójdzie. Moje gołębie w ogóle w tym roku nie były w kabinie. Mieliśmy dwa loty próbne, natomiast ja zawsze tak robię, że przeważnie wkładam na drugi lot próbny, nie na pierwszy. A na drugi nie włożyłem, ponieważ w środę wywiozłem gołębie tam na te 40 parę kilometrów właśnie i połowa przyszła super, druga połowa się schodziła cały dzień, aż na drugi dzień rano jeszcze wracały, a na drugi dzień był trening z kabiny, więc nie włożyłem. No i zaczęło padać. No, pogoda się trochę pierdzieli, raz słońce, raz deszcz. O 10 puszczamy. 4100 chyba gołębi. Ja dałem 100 sztuk, 50 samców, 50 samic. Także zobaczymy, co będzie. Miejmy nadzieję, że będzie przyjemny widok, będzie fajny nalot. Na to liczy każdy hodowca, ale jak będzie, to się okaże. Pogoda jest no taka kurde nie za ciekawa. No ale trudno. Tam na miejscu się rozpogodziło, więc najważniejsze, żeby te gołębie miały dobre odejście. To jest mała odległość, bo to jest 100 parę kilometrów, więc myślę, że powinny sobie poradzić. Zobaczymy, jak poradzą sobie roczne. To będzie mój taki eksperyment procesowy, że tak powiem. Także czekamy, tak? O 10 puszczę, zobaczymy, jak odejdą. Myślę, że jest wiatr w ogon, więc myślę, że tam godzina z groszem i gołębie będą. Także jestem ciekawy. Pierwszy lot, emocje jak na grzybobraniu. <laughs> Także fajnie, fajnie, cieszę się, że się doczekaliśmy. No i dobra. Dobry lot.
No i cały czas pada. Szykuje się tragiczny lot. Deszczu pełno. Mamy tu gościa. Pan Kazimierz Aprylis przyjechał do nas. <laughs>
Przyszedłem zobaczyć, jak zdobyć czwarty konkurs. Jak to robią najlepsi, nie?
Tak jest. Tak, no myślę, że 4 konkursy to powinniśmy złapać, nie? Bo to jednak, kurde, przy 100 gołębiach to jakby nie patrzył. No ale pogoda... Marcin, powiedz mi, czy twoje gołębie dałyby radę w taką pogodę przylecieć?
<laughs> Moje wydały, nie? Nie wiem jak twoje, moje mają parasole.
No, ochronne.
Ale ważne, że odejście niby super, tak? W miarę pogoda, a pogoda dzisiaj, ta majówka w ogóle cała. Niektórzy no różnią, nie? Jakby przekładali loty, nie przekładali, ale dobrych jakby nie ma nigdy decyzji, nie?
Znaczy na miejscu się poprawiła pogoda, zrobiło się ładnie, słoneczko wyszło, więc gołębie fajnie odeszły. Końcówkę będą miały w deszcz, więc no teoretycznie powinno się to wszystko udać, nie?
No to jest lot tylko 130, tak?
122 km do mnie.
<clears throat> Więc nie ma też jakby coś tam szaleć, nie wiadomo, nie?
No. No, a powiedz mi, jak myślisz, jak usiądą moje gołębie roczne, które nie były lotowane jako młode? Martwisz się o nie, czy nie?
Martwię się o nie bardzo. Mam nadzieję, że... Ale skoro słyszałem, że wywoziły się 30 razy, to 36 razy, to myślę, że ten 37 to potraktuję już poważnie i przyjdą normalnie, nie?
36. No. No. Człowiek musi siedzieć pod dachem, o tam jest nasze stanowisko, tam mieliśmy stolik przygotowany kawowy. Wszystko mokre, wszystko szlak trafił. Odechciało się. Stąd powinny lecieć. Także
A na którą antenę powinny usiąść jeszcze? Pokaż ile sztuk, nie?
na którą antenę? Mamy dwie anteny.
A którą wyłączasz i włączasz?
Obydwie są wyłączone, przyklejone są ziarka do anteny. I jak gołębie będą dziobały te ziarka, to wtedy włączę antenę, nie? Także mają siadać po 10 na jedną i po 10 na drugą. Także teraz humory nas nie opuszczają, ale zobaczymy, jak będzie za chwilę. Myślę, że gołębie powinny być po godzinie 11. Zobaczymy. No, na starcie chyba miały dosyć mocny wiatr w ogon. Tu u nas jakby nie wieje w ogóle. No ale na starcie dosyć mocno dostały pod ogonek. Także zobaczymy. Czekamy. Są gołębie. No nie spodziewałem się czegoś takiego. Naprawdę. Szok. Kurde, w taką pogodę.
<laughs> Kurde, nieźle. No, wygląda to przyzwoicie. 14 siadło na raz gołębi. Teraz siadają następne, tylko że troszeczkę chyba z tyłu wracają, mi się wydaje. Nie wiem jak te pierwsze, bo nas zaskoczyły całkowicie. Nie spodziewaliśmy się, że akurat tak przylecą. O. O kurde, tu jaka ekipa. Nieźle, nieźle, fajnie. <laughs> Kurde, jestem zaskoczony, naprawdę. Pierwszy raz w kabinie
Taka to jest praca ciężko hodowcy.
pana Kazimierza.
Kazimierz to z miodem przyjechał, nie?
Żeby im miód dać, tak? Panie Kazimierzu.
Dzień koszowania. Po łyżeczce do dzioba.
No dobra, siadło 14 naraz i teraz siadło znowu jakaś tam ekipka. Cieszę się, że siadają grupami, to jest najważniejsze. Czasowo może być różnie, bo to wiadomo, to jest lot. Zobaczcie, jaka jest pogoda, nie? Generalnie. O, są następne, zobacz. No ale z tyłu wracają, nie? Troszeczkę przegoniły. Troszeczkę przegoniły. No ale to jest piękny widok, o. Dla takich chwil warto żyć, panie Kazimierzu. <laughs> Elegancko.
Jeden rok, to już 20 lat, nie?
<laughs> Jeden lot jak u pana Kazimierza 20 lat. No jest. No dobra, nagraliśmy szpicę i teraz będziemy się obserwować lot. Jak gołębie wracają. Kurczę, taki piękny nalot, że jeszcze trzeba trochę ponagrywać. Fajnie to wygląda. No to jest miód. Miód na moje serce. Klepcie sobie, tak, klepcie. Jaka ekipa, zobacz. Już jest ponad 30 sztuk w gołębniku. Kurde. A już miałem likwidować gołębie dzisiaj rano, jak zacząłem tą pogodę. Następne, no. Szok. I słońce się pokazało. O, panie Kazimierzu, musi pan częściej do mnie przyjeżdżać.
U hodowcy na sercu też słońce.
Na sercu? Zobacz, następne są.
Powiem szczerze, że dla mnie mistrzostwo świata, nie? Przylot, nie? Przylot normalnie jak u mistrza Polski. To jest pierwszy film u mistrza przyszłego, nie?
Miejmy nadzieję, nie? Chciałoby się.
Ale pokazuje to, że praca się opłaca.
O, patrz, te fajne góry.
Bo tu siedzi ten czerwony, co to?
Tu to jest jakiś obcy, wiesz?
No. Ale i tak on tracę na latanie, nie?
Ty, ale zobacz, padał deszcz. No już szpica weszła, nie? Padał deszcz. Daria, chowaj się szybko, chowaj się. Chowaj się do domu. Padał deszcz, przecież tutaj było czarno. Już przed chwilą siedziałem, mówię, nie no, po gołębiach będzie, nie? Mówię, będzie tragedia, nie?
Trzeba iść do Żabki po specjala, nie? Ja ci powiem chyba za to, nie?
Ja piwka nie piję, whisky z kolą wolałbym, nie? No chodźcie, chodźcie. Chodź, chodź, chodź.
Mówisz, że nie wołasz gołębi.
Nie, nie wołam. No, potem nic to nie daje moim zdaniem, nie? Tylko bardziej chyba to jest...
Tą siatkę na motyle trzeba było je chwycić na dół i...
To chyba roczniaki są same, wiesz, tak widzę.
Zobacz, co chwilę jakiś przylatuje, nie? Nieważne, konkursy, niech się uczą latać, nie?
Tak jest. Chodź, chodź, chodź.
No, ale bajka, zazdroszczę, nie?
One się trochę boją, wiesz, jedne drugich, nie?
Jakie w ogóle, jak one jeszcze sobie gruchają i to, jakie mają, no to nie jest duża odległość, no ale zdrowie, nie? Jednak to zdrowie to robi, co? Robotę.
Słuchaj, to są gołębie pierwsza klasa, a nie tam zdrowie. One nawet chore by tak leciały. Dobra, idziemy zobaczyć, ile jest na zegarze. Wchodź, roczniaku, biedny ty. Zobacz, jaka roczna samiczka piękna. O, zobacz, jak lecą. Teraz patrzę z tamtej strony z miasta, nie? Jak zapierdzielają się, składają fajnie, nie? 55, to już mamy ponad połowę. Pierwszy był 11:17. 25 to jest 3, o, w 8 minut 55 gołębi. Znaczy tam było... No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Wi, wi. Chodź, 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 chodź. No chodźcie, chodźcie. Dobra, nie będę wchodzić na przeszkodę. Zobaczcie. To jest tajemnica sukcesu. Samice dostają po locie ciasto. Pieczone przez moją żonę. 55 sztuk w 8 minut.
Konkurs to długo nie będzie trwał, tam z 10 minut może będzie trwał konkurs, nie? Ale żeby tylko było 50% w konkursie, to będzie dobrze. 50% musi być. No dzisiaj to jest po prostu prawdziwy roller coaster pogodowy. Normalnie szok. Nie? Zobaczcie, co się dzieje. Urwanie chmury z kierunku lotów, stamtąd powinny przychodzić gołębie. Tu mamy kawałek tak nieba. Tu mamy tak. No i jesteśmy już po locie konkursowym numer 1. Powiem Wam, że jestem mega, mega zadowolony. Nie wiem, raczej wątpię, żeby to była aż taka szpica, żeby to były gołębie pierwsze na oddział, a wiadomo, że w taki się celuje. Natomiast przy takiej pogodzie to, co się dzisiaj działo, deszcze, burze, huragany, za chwilę słońce, teraz znowu widzicie niebo, słoneczko, nie? Po prostu pogoda to była dzisiaj, ja w pewnym momencie to powiem szczerze, że miałem tak dosyć ciepło, nie? Mówię, o kurde. Teraz jak wyjeżdżałem z domu, było 90 gołębi na 100 zakoszowanych, czyli brakuje 10. Super. Mówię, nie wiem, czy to będzie szpica. Myślę, że raczej nie, bo jest taka zasada, jak te gołębie nie lecą centralnie z kierunku, nie walą w dechę, to ciężko jest lot wygrać, a one przyleciały tak jakby troszeczkę od tyłu. Czy może takie koło zakręciły, bo jest dużo drzew, więc też może szły z kierunku i może zakręciły nad tymi drzewami koło. Za tydzień już będzie troszeczkę dalej, będzie już lot do kategorii A, do Mistrzostw Polski liczony, także tam już się zacznie jakby lotowanie, takie już o coś, ale na ten moment jestem mega zadowolony, mega ucieszony tym lotem. No cóż, teraz tylko czekamy na zegary, na listę konkursową, zobaczymy, jak tam wypadliśmy, bo nie wiem praktycznie komu jak tam przyleciały gołębie, jakieś tam pojedyncze znam sytuacje, natomiast do końca nie jestem w ogóle zorientowany. Zresztą ja nie lubię, powiem szczerze, ustalać listy konkursowej przez telefon. Ja lubię czekać do wieczora, lubię, jak się lista konkursowa pojawi, lubię ten dreszczyk emocji, że otwieram, patrzę, jak tam, gdzie te gołębie zaczynają się moje i nie lubię już wszystkiego wiedzieć przed ogłoszeniem wyników takich oficjalnych, nie? Tak, ja lubię po prostu czekać do samego końca, nic nie wiedzieć, otworzyć listę konkursową i się nią delektować, nie? Czy będzie się czym delektować? Nie wiem, ale myślę, że lot ogromnie na plus. Myślę, że roczne dostały taki chrzest bojowy, że lepszego już nie można było sobie wyobrazić. Także lecimy dalej. Trzymajcie się, pozdrawiam, dobry lot, hej.